Mamy problem ze wznoszeniem.
Jesteś gotowy, żeby spędzić z nami całe wakacje?
Ej, no proszę, o niczym innym nie marzę. Trzeba jakoś wyrównać różnicę wagi. O nie! Trochę przegiąłem. Trzymajcie się mocno!
A niech to! Jak ten jeden raz chce znaleźć Tennysonów, to przeszkadzają mi chmury. Pech jak zwykle. Nie, to nie jest dobry moment na rozmowę o emisji dwutlenku węgla. Tylko jedna rodzina tak bezwstydnie obnosi się z nowoczesną technologią. Nasz cel jest blisko, panowie. Już do armat! Cała para naprzód!
Szkoda, że zapomniałem o papierowych torebkach.
Co ty, nie przypomina ci to starych, dobrych czasów?
Dobrze, to teraz chyba wiadomo, dlaczego nie warto bawić się z kosmitami w testowanym statku powietrznym.
<laughs> Tak, gdyby Ben dał radę nad nimi zapanować, <laughs> byłoby super. <laughs>
Oj, chyba serio trochę przegięliśmy. Tak, w końcu czekałem od 5 dni i wytrzymałbym jeszcze jeden. Czyli darujemy sobie nowych obcych do powrotu na stały ląd? Jasna sprawa. W sumie w całości i tak czuję się o wiele lepiej.
Miło, że pacak się pozbierał.
Przestań nazywać tego kosmitę pacakiem.
I to mi się podoba. Ćwiczenie cierpliwości to podstawa.
Max, uwaga! Czy to kula armatnia? Kto w ten sposób atakuje nowoczesny statek powietrzny?
O, chyba już się domyślam, kto to.
Szybko! Strzelać ze sterburty!
Dobra, to którego z nowych obcych powinienem przetestować?
Ben!
A, tak, chwilę temu o tym gadaliśmy. Dobra, no to wybieram jednego z naszych klasyków.
Zrzucić miny powietrzne! Wysadzimy ten ich stateczek!
Czasem dobrze wrócić do korzeni.
Kurczę! Znaczy... Ha-ha! To teraz cię mam! W końcu wpadłeś prosto w moją pułapkę! Mój znakomity współpracownik będzie... Zatrzymaj się! Ty w ogóle słuchasz, co mówię? Wstrętni Tennysonowie! Wy zdajecie sobie sprawę, ile mnie to wszystko zawsze kosztuje?
Cóż, poszło szybciej niż zazwyczaj.
Ben, to było niezwykłe.
Mnie to mówisz? Czasami zapominam, jak wystrzałowy jest kulopłot. Dzięki za radę z klasycznymi obcymi.
Jej, Ben, mówisz dziwnie dojrzale.
No i muszę to przyznać, ten statek jest genialny!
<laughs> Tak.
Dobra, <laughs> gdzie teraz lecimy?
Tak właściwie na razie lepiej wracajmy. Muszę dopracować kilka drobiazgów. Poza tym trzeba się pozbyć tych kul armatnich.
Fakt!